Rewolucja, ewolucja czy raczej kosmetyczne zmiany? Chodzi o Nyską Straż Miejską, której strategia działania ma w najbliższym czasie ulec przeobrażeniu. W przyszłym tygodniu mamy poznać więcej szczegółów, ale już teraz wiadomo, w jakim kierunku pójdą zmiany. Strażnicy miejscy mają przede wszystkim być bliżej mieszkańców. Jest wtorek, dwudziesty czwarty dzień marca. Fabian Miszkiel, witam i zapraszam na najświeższe wiadomości z regionu. Powiemy też o zbliżającej się Wielkanocy. W niedzielę do Bastionu Świętej Jadwigi zawita świąteczny jarmark. W tych wiadomościach także o poruszającej wystawie w nyskim Muzeum, która dokumentuje wojenne i powojenne zniszczenia zabytkowej starówki Śląskiego Rzymu. Strażnicy bliżej ludzi, na rowerach i w elektrycznym samochodzie mają być miejskimi urzędnikami w mundurach. Tak wygląda nowy pomysł na Straż Miejską w Nysie, która swoje oblicze ma zmienić już niebawem. W przyszłym tygodniu gmina przedstawi w szczegółach odświeżoną strategię działania. Obecna formuła działania Straży Miejskiej nie jest dla gminy satysfakcjonująca. Urzędnicy postanowili więc zmienić sposób, w jaki funkcjonuje straż, powracając do założeń sprzed lat. Nowa strategia działania jest jeszcze tworzona.
Ta analiza jest tworzona przez komendanta i zespół strażników, którzy z dosyć dużą przychylnością podchodzą do tych zmian. To będzie z pewnością dostrzegalne. I na to nacisk w dużej mierze będziemy kładli, żeby ta Straż Miejska rzeczywiście była widoczna i żeby służyła mieszkańcom naszego miasta.
W pierwszej kolejności chcemy przywrócić porządek w mieście, taki ogólny porządek, nie porządek prawny, tylko ogólnie porządek. W Nysie ludzie nie boją się narkotyków, nie boją się zabójstw. W Nysie bolączką jest dziurawy chodnik, krzaki nieprzycięte, wystające w miejscach, w których idąc po chodniku po prostu ocierają się o głowę, mogą skaleczyć. I tym chcemy się w pierwszej kolejności zająć.
A mieszkańcy Nysy potrzebują tego, żeby strażnicy miejscy byli bliżej nich, argumentuje komendant Grzegorz Smoleń.
Strażnik wraca do korzeni. Strażnik to jest to urzędnik w mundurze, który załatwia sprawę od razu i jest dla ludzi, nie do ścigania babci handlujących czosnkiem.
Dlatego też do Nyskiej Straży Miejskiej powróci koncepcja funkcjonowania tak zwanych strażników rejonowych.
Strażnik będzie w terenie, w danej dzielnicy, na danej ulicy I jak będzie widzieć nieprawidłowości sam, strażnik będzie reagować oraz od mieszkańców, którzy tam mieszkają, przyjmować ich bolączki, ich sprawy do załatwienia. Te, które będzie mógł załatwić jako strażnik miejski, załatwi od razu.
Podobne założenia Straż Miejska w Nysie miała wcześniej, wzorem lat poprzednich, ale z pewnymi nowościami zmieni się również sposób patrolowania rejonu.
Jako nowość też się zastanawiamy nad zakupem samochodu elektrycznego, który umożliwi strażnikom miejskim patrolowanie parku i Alei Ląpy bez szkody dla tego środowiska. Na pewno, gdy już będzie cieplej, zauważymy też strażników na rowerach, którzy będą patrolowali te swoje obszary odpowiedzialności.
Rower jest idealnym środkiem do tego typu działań, dlatego że on łączy mobilność pojazdu z dotykaniem przestrzeni dosłownie palcem przez patrol pieszy. A więc szybciej się możemy przemieszczać.
Straż Miejska w Nysie ma dziewięć rowerów, a w tej chwili ostatnie z nich są przygotowywane do służby. Nowości ma być jednak jeszcze więcej, a mają na nich skorzystać najmłodsi mieszkańcy miasta.
Będzie zakupiony specjalny taki zestaw do edukacji dzieci w przedszkolach w zakresie prewencji ruchu drogowego.
Patrole Straży Miejskiej pojawią się także na fortach.
To jest dosyć bardzo duży areał, który trzeba też poznać dogłębnie, żeby wiedzieć, gdzie zaglądnąć i sprawdzić, czy tam czasem nie ma kogoś, kto potrzebuje naszej pomocy, czy też ewentualnie nie jest to miejsce składowania nielegalnie śmieci czy gruzów budowlanych.
Inaczej niż dotychczas będzie również wykorzystywany fotoradar.
Fotoradar będzie, ale będzie go bardzo mało. Będzie go obsługiwać teraz jeden człowiek, tak jak powiedziałem, raz, dwa razy w miesiącu.
Należy wspomnieć, że on całkowicie nie zniknie z ulic naszego miasta. Po ostatnim takim dosyć poważnym wypadku na ulicy Sudeckiej, gdzie od wielu mieszkańców mieliśmy też sygnały, że wieczorami, w szczególności w okolicach weekendów, dosyć szybko jeżdżą samochody.
Wiceburmistrz zaznacza jednak, że fotoradar będzie widoczny i pełnił raczej rolę przestrogi dla kierowców niż maszynki do nabijania miejskiej kasy. Szczegóły działania Straży Miejskiej w nowej odsłonie zostaną przedstawione na konferencji dla mediów i mieszkańców miasta, która odbędzie się w przyszłym tygodniu. W czwartek w gminie, a w piątek w powiecie. Przed nami kolejne w tej kadencji sesje Rady Gminy i Rady Powiatu. Jakie będą najważniejsze punkty obrad, to sprawdził nasz reporter.
Sesja Rady Miejskiej rozpocznie się w czwartek o godzinie trzynastej. A co na sesji? Radni będą musieli między innymi zmierzyć się z kwestią zwrotu subwencji budżetowej przyznanej na oświatę.
Przede wszystkim sprawy związane z oświatą i z koniecznością zwrotu no, niesłusznie naliczonej subwencji oświatowej. To błąd, który został popełniony przez gminę w roku dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym i w tej, w tym temacie będzie wypowiedź dyrektora Gminnego Zarządu Oświaty, pana Adama Fujarczuka. Niestety kwota, którą musimy zwrócić ministerstwu, wynosi ponad osiemset tysięcy.
Decyzja jest ostateczna na tą chwilę, trzeba te środki znaleźć w budżecie i taka konieczność przesunięcia będzie zaproponowana radnym.
Na ostatniej sesji Rady Miejskiej przyjęta została uchwała wprowadzająca spore ułatwienia dla rodziców podwożących swoje dzieci do przedszkoli oraz żłobków zlokalizowanych na terenie strefy płatnego parkowania. Chodzi o specjalne winiety, które upoważniają do postoju w pobliżu danej placówki bez konieczności dokonywania opłaty parkingowej. Teraz radni planują rozszerzenie tego przywileju.
Rozszerzamy ten przywilej na rodziców i opiekunów dzieci uczęszczających do klasy pierwszej, drugiej i trzeciej szkoły podstawowej. Również oni będą mogli się zwrócić z wnioskiem o wydanie bez-, winietu upoważniającej do bezpłatnego parkowania na czas odstawienia dzieci do szkoły. Oczywiście, jeżeli Rada taką uchwałę podejmie, ale w komisjach, które pracowały nad tą uchwałą, przechodziły one bez większych problemów.
Dzień po kolegach z gminy do pracy przystąpią radni powiatowi. Jednym z głównych tematów sesji będzie szeroko pojęte bezpieczeństwo.
dwudziestego siódmego marca jest kolejna sesja powiatu, głównie poświęcona raz do roku takiej tematyce związanej z bezpieczeństwem, ogólnie nazywając, a więc i będzie to przyjęcie sprawozdań i informacji z działalności Powiatowej Komendy Policji, Powiatowej Straży Pożarnej, nadzoru budowlanego, działalności Powiatowego Inspektora Sanitarnego, czyli Sanepidu, również weterynaria, więc cała gama zagadnień związanych z takim ogólnie, jak nazwałem, bezpieczeństwem.
Radni powiatowi obrady rozpoczną o godzinie dziesiątej. Mieszkańcy osiedla Rodziewiczówny doczekają się wreszcie łącznika pomiędzy ulicą Opawską a Stęczyńskiego. Przedsięwzięcie nie było zaplanowane w tegorocznym budżecie, zostało do niego wprowadzone dzięki autopoprawkom. Kiedy rozpocznie się budowa drogi, jeszcze nie wiadomo, wiadomo natomiast, że dokumentacja projektowa powstanie z pewnością w tym roku. Połączenie Opawskiej ze Stęczyńskiego i przedłużenie jej do ogródków działkowych będzie w zasadzie tylko formalne, bo od lat kierowcy i tak przeciskają się tą drogą po błocie i wertepach. Dzięki powstaniu drogi ruch na osiedlu będzie odbywał się znacznie płynniej i przestaną funkcjonować dwie nieskomunikowane ze sobą strefy. Przez cały weekend trwały policyjne kontrole na drogach powiatu nyskiego. Podczas trzech dni funkcjonariusze przebadali na zawartość alkoholu ponad tysiąc dwieście kierujących. Zatrzymali sześć osób, które zdecydowały się wsiąść za kierownicę pod wpływem. Rekordzistą był sześćdziesięcioletni rowerzysta, który miał prawie trzy promile. Mężczyzna został zatrzymany przez nyskich policjantów na trasie Pakosławice-Makowice. Policyjnej kontroli nie uniknął także, choć próbował, trzydziestosiedmioletni mieszkaniec Nysy. Mężczyzna kierujący motorowerem nie zatrzymał się do kontroli drogowej. Szybko został jednak ujęty przez policjantów, a alkomat pokazał przeszło dwa promile alkoholu we krwi. Teraz odpowie nie tylko za kierowanie w stanie nietrzeźwości, ale również za niezastosowanie się do sygnału policjanta nakazującego zatrzymanie pojazdu. Wszyscy kierujący na podwójnym gazie za swoje czyny odpowiedzą przed sądem. Weekend na drogach naszego powiatu minął na szczęście bez poważnych zdarzeń drogowych.
Po dwutygodniowej przerwie nyscy siatkarze powrócili na parkiet i po ciężkim pięciosetowym boju pokonali na wyjeździe zespół A G H Kraków. Było to jednak słodko-gorzkie zwycięstwo, gdyż tak naprawdę tylko wygrana za trzy punkty pozwalała naszym siatkarzom realnie myśleć o miejscu w czwórce przed playoffami. Początek spotkania był bardzo wyrównany. Wprawdzie gospodarze osiągnęli dwupunktowe prowadzenie, ale dobra postawa gości w bloku szybko pozwoliła im odrobić straty. W kolejnych minutach walka toczyła się cios za cios, ale w środkowej fazie seta inicjatywa na boisku zaczęła przechylać się na stronę podopiecznych trenera Bułkowskiego. Stalowcy inicjatywy już nie oddali i mimo ambitnej postawy gospodarzy w końcówce wygrali pierwszego seta do dwudziestu trzech. W drugim Nysanie nie zamierzali zwalniać tempa i wygrali do dwudziestu. I kiedy wydawało się, że Stal może zgarnąć całą pulę, w grze naszej drużyny nastąpił przestój. Niestety chimeryczność i brak koncentracji jest w tym sezonie bolączką nyskiej ekipy. Gospodarze wykorzystali chwilową niemoc Stali i zdołali wygrać dwie partie i doprowadzić do remisu. W decydującym secie Nysanie zmobilizowali się i szybko odskoczyli rywalom na trzy punkty. Krakowianie nie zamierzali jednak tanio sprzedać skóry i odrobili straty. Tym razem jednak nie zdekoncentrowało to nyskich siatkarzy, którzy konsekwentnie realizowali założenia taktyczne i ostatecznie wygrali w tiebreaku do jedenastu, a cały mecz trzy do dwóch. Nasi siatkarze mają jeszcze niewielką szansę na rozstawienie w fazie play-off, pod warunkiem, że wygrają ostatni mecz w sezonie zasadniczym, a wyniki innych spotkań ułożą się po ich myśli. Spotkanie dwudziestej szóstej kolejki pierwszej ligi Stal Nysa Kęczanin Kęty już w najbliższą środę. W sobotę dwudziestego ósmego marca wielka gratka dla miłośników teatru. Odbędzie się bowiem premiera sztuki Szefunia autorstwa Franciszka Neckara. Szefunia to rzecz o miłości, wolności i naszych wyborach.
Pragnę zaprosić na kolejną premierę Teatru Ostatni Rząd. Będzie to już trzecia i ostatnia sztuka dotycząca, taki nasz cykl, dotycząca wolności, miłości i życia. Spektakl będzie miał miejsce w Nyskim Domu Kultury o godzinie osiemnastej trzydzieści w sobotę. Gorąco zapraszam. Do zobaczenia.
Już niespełna dwa tygodnie pozostały do świąt wielkanocnych. Kto chce zaopatrzyć się w niezbędny asortyment, powinien koniecznie udać się do Bastionu Świętej Jadwigi. dwudziestego dziewiątego marca w Niedzielę Palmową odbędzie się tam bowiem polsko-czeski Jarmark Wielkanocny.
Plenerowy jarmark na dziedzińcu Perły Nysy raz jeszcze zachwyci swoją przedświąteczną magią. Bastion Świętej Jadwigi wypełnią stragany przeznaczone dla polskich i czeskich wystawców. Asortyment jak zawsze będzie bardzo bogaty.
Jarmark polsko-czeski w ramach projektu Sudety Wspólna Przestrzeń. To jest projekt realizowany przez Nyski Dom Kultury razem z gminą Bila Voda w Czechach, pięknym przygranicznym miastem. Będzie całkiem sporo czeskich wystawców, ale będą też nasi lokalni twórcy, rękodzieło, warsztaty dekupażu, też oczywiście przy okazji Wielkiej Nocy tradycyjne stroiki, ozdoby świąteczne.
Podczas jarmarku nie zabraknie oczywiście degustacji potraw polskich i czeskich oraz stoisk z wędlinami, miodami i innymi smakołykami. Organizatorzy nie zapomnieli także o najmłodszych. Z myślą o dzieciach odbędą się gry i zabawy pod okiem animatorów kultury, malowanie twarzy czy też puszczanie olbrzymich baniek mydlanych. Niezapomnianym przeżyciem może być także spotkanie ze zwierzętami z mini zoo.
Atrakcje dla najmłodszych to między innymi mini zoo, to jest sprawdzony nasz przepis. Rzeczywiście dzieci bardzo cieszą się oglądając no, takie niecodzienne w mieście, w centrum żywe zwierzęta, więc rzeczywiście już w poprzednich jarmarkach bożonarodzeniowych i wielkanocnych organizowaliśmy takie mini zoo, tym razem ono także się pojawi. Będą występy artystyczne z lokalnych szkół, a więc najmłodsi artyści na, na małej scenie umieszczonej w Bastionie Świętej Jadwigi też się zaprezentują. No, mam nadzieję, że, że, że będzie to bardzo, bardzo ciekawa inicjatywa, także dla najmłodszych.
W tym roku swój udział w jarmarku zapowiedzieli także rycerze z Księstwa Nyskiego.
Będą też występy rycerzy i ci rycerze na pewno coś fantastycznego przygotowali, co na pewno będzie też nawiązywało do historii polsko-czeskiego pogranicza.
Podczas jarmarku o godzinie jedenastej zostanie otwarta wystawa poświęcona działalności Bractwa Rycerskiego Księstwo Nyskie, które obchodzi jubileusz piętnastolecia. Jarmark Wielkanocny dwa tysiące piętnasty w Bastionie Świętej Jadwigi organizowany jest w ramach projektu Sudety Wspólna Przestrzeń.
Poruszająca, dramatyczna, emocjonująca, bezsprzecznie robi wrażenie. Tak w skrócie można opisać wystawę Nysa tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, która została otwarta w ubiegłym tygodniu w Nyskim Muzeum. Zbiór kilkuset fotografii dokumentuje ostatnie chwile drugiej wojny światowej w Śląskim Rzymie i pierwsze lata powojenne. Zdjęcia dokumentują wojenne zniszczenia, ale również wstrząsającą rozbiórkę zniszczonej starówki zamiast jej odbudowy. Wernisaż wystawy odbył się w ubiegły piątek i jak przyznaje dyrektor muzeum, takiego zainteresowania mieszkańców Nysy się nie spodziewał. Sale wystawowe pękały w szwach.
No bardzo się cieszę, o to nam też chodziło, no, kilka miesięcy pracy, e, starań. E, no wiedzieliśmy, że efekt będzie dobry, ale no nie spodziewaliśmy się, że aż tak dobry. Były tłumy, no rzeczywiście Na wernisażu było około trzystu osób, ale też następnego dnia w sobotę i w niedzielę też przyszło bardzo dużo ludzi do zwiedzania.
Odwiedzający podziwiali i mogą podziwiać kilkaset fotografii obejmujących okres od marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Fotografie skupiają się na losach starówki miejskiej i zniszczeniach, jakim w tym czasie uległo miasto.
Zostało potraktowane bardzo brutalnie zarówno w czasie, kiedy przetaczał się tutaj front, ale również późniejsze władze no, nie wykazały się wyobraźnią, nie wykazały się chęcią odbudowy, co było możliwe i to próbowaliśmy też pokazać na tej wystawie, że była możliwa odbudowa Nysy w takiej historycznej formie.
Zniszczeniom wojennym od bomb, artylerii i pożarów towarzyszyła późniejsza rozbiórka starówki. Wystawa stara się między innymi odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Nysa została tak zrujnowana.
To nie jest łatwe i no, nie możemy wskazać jak gdyby jednego winowajcę. Zarówno front, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, ale też późniejszy pobyt żołnierzy Armii Czerwonej. Natomiast wszystko to, co później się działo, czyli od maja, czerwca czterdziestego piątego praktycznie do końca pięćdziesiątego piątego roku, to było właśnie planowa rozbiórka w celu pozyskania między innymi cegieł.
Cegły nie trafiły jednak na odbudowę miasta, a zostały wywiezione i wykorzystane w innych miejscach w ramach planu sześcioletniego, a później pięcioletniego. Odbudowa Nysy została zaprzepaszczona, a po zabytkowym śródmieściu zostało tylko wspomnienie.
To były przede wszystkim szczytowe kamienice renesansowe z bardzo bogatym detalem architektonicznym, pięknymi portalami, pięknymi obramowaniami okiennymi. Bardzo interesujące, bardzo ciekawe, no i unikatowe. Także była to, tak jak mówię, jedna, byłaby to jedna z najpiękniejszych starówek w Polsce.
Utracona jednak bezpowrotnie. Proces niszczenia ukazują fotografie pochodzące z kilku źródeł. Część to zbiory własne, ponieważ ich autorem był ówczesny dyrektor muzeum Stanisław Kramarczyk, który dokumentował architekturę na potrzeby odbudowy. To niepublikowane dotąd fotografie. Ponadto wystawę uzupełniają zdjęcia z Archiwum Państwowego w Opolu. Prawdziwą perełkę stanowią jednak te wykonane przez zdobywających Nysę radzieckich żołnierzy, utrzymane w konwencji wojennego fotoreportażu.
To są zdjęcia, które kupiliśmy w archiwum Federacji Rosyjskiej. Tutaj też dziękuję za współpracę, mimo że musieliśmy zapłacić, ale to nie były aż tak wielkie koszty. No i warto mieć te zdjęcia u siebie. Dostaliśmy to w bardzo dobrej jakości i one ukazują właśnie czerwonoarmiejców, którzy wchodzą do Nysy, no i którzy już są w Nysie. Na tych fotografiach widzimy właśnie moment zdobywania miasta przez żołnierzy Armii Czerwonej. To jest ulica Kościuszki, żołnierzy w trakcie, w trakcie walk. To jest ulica Celna, prowadząca do rynku, tak, To jest też w trakcie walk, widać płonącą kamienicę.
Prowadząca do rynku, tak?
No niestety te pożary też w dużej mierze przyczyniły się do zniszczenia naszego śródmieścia, a to z tego względu, że nie miał kto gasić. Nikt nie gasił tych pożarów, one przenosiły się z budynku na budynek.
Tutaj piękną kamienicę taką narożną widać.
Tak, to był dom handlowy Willego Helwiga. No niestety na innych zdjęciach w trakcie wystawy zwiedzający mogą zobaczyć dalszą destrukcję tej kamienicy aż do momentu wyburzenia zupełnie.
Dyrektor muzeum podkreśla, że tą wystawą próbuje walczyć z mitami i legendami, które stereotypowo i jednoznacznie mówią o tym, co z nyską starówką się wydarzyło. Wystawa będzie otwarta do dwudziestego czwartego maja. To już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości regionalnej Telewizji Opolskie we wtorek, dwudziestego siódmego marca. Do zobaczenia.